Strefa Ksen to dziwne miejsce. Martwe i obce. Z każdym krokiem zagłębialiśmy się coraz dalej w nieprzeniknioną ciemność. Oddychanie w tym miejscu sprawia mi niemałe trudności. Rozumiem już, dlaczego musieliśmy się wyposażyć w kombinezony. Po jakimś czasie zgasło ostatnie światło na stacji odbioru przepraw Antarda, a my idziemy dalej.
Jasna cholera, nic nie widzę.
Wiesz chociaż, dokąd idziemy?
A niby skąd? Nigdy tutaj nie byłem. Anton, nie oddalaj się.
Gdybyśmy nic tutaj nie znaleźli, wiemy chociaż jak wrócić?
Nie. A poza tym powrót jest niemożliwy.
Słyszeliście to?
O kurwa, coś tu jest.
Nie mamy się czym bronić.
Cholera, idziemy! Nie zatrzymujmy się.
No pięknie. Którędy teraz?
Może się rozdzielmy.
Zwariowałeś?
Idziemy lewym.
Dobra. Hej, wydaje mi się, że tam jest światło.
Nie wydaje ci się.
Idziemy tam?
Czy to na pewno bezpieczne?
Zaraz się przekonamy. Chodźcie.
Coś tu się fajczy.
O kurwa!
Co?
Tam pod ścianą coś było.
Jesteś pewien, Anton?
O cholera!
Co to jest?
Są tu!
Uciekajcie!
Nie! Nie! Ratunku!
Czego ode mnie chcesz? Już blisko. Już bardzo blisko. O cholera. Co ja mam teraz zrobić? O nie. Blisko czego? Odpowiedz! Jasna cholera! Dzień, Anton. Dzień tego, co nie powróci. O czym ty mówisz? W kwietniu bawiły się tu dzieci, Anton. Umarły. Ale to był dopiero początek. O! Początek czego? Końca. Nie!
Частота шесть. Эвакуация всех подразделений. Повторим. Эвакуация всех подразделений.
Rosyjski? Co to ma być? Boże, co tu się dzieje? Co się stało? To jest przyszłość, Anton. Koniec. Coś tu leży. Coś za mną idzie. Słyszę to. Nie wiem, gdzie jest. Anomalie mówią do mnie. Kwiecień, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Mówią to w kółko. Coś tu się stało. Coś strasznego. Kwiecień? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty? Gdzie ja do cholery jestem? Kurwa. Ten człowiek był tu przede mną. Pewnie już nie żyje. Ale inni mogą jeszcze żyć. Było ich sześciu. Muszę się stąd wydostać jak najszybciej.